Siema, siema, proszę Państwa, wracamy z waszymi bitwami, czyli jedną z waszych ulubionych serii, oprócz oczywiście Strażników Mentosów, którzy może się niedługo pojawią, jeśli zostawicie, nie wiem, pod tym odcinkiem 20 łapek w górę, co myślę, że nastąpi dosyć szybko, to zabiorę się za robienie Strażników Mentosów. I dzisiejszy odcinek zaczynamy od powtórki na P44 Panterze od gracza Cooler 1, 2, 3. Losowanie z siódemkami. Ej Boże, właśnie się skapnąłem, jak ja długo, teraz taki dziwny strzał nam Leo wjechał przed lufę, na typowe po prostu bez kamuflażysta, co tu dużo mówić. Właśnie sobie przypomniałem, jak ja w sumie dawno w Blitza nie grałem. Ostatnio na streamie, który był bodajże 3-4 dni temu, bodajże 4. A więc teraz, proszę Państwa, no, niszczymy tego tam jednego delikwenta w... Nie pamiętam, chyba zniszczyliśmy my tego w Panterze, a Leo tego w AMX-ie 1375. No, w każdym razie my właśnie z tym, że bez kamuflażystów Leo podzieliliśmy się łupem. Teraz jedziemy pięknie na tyły przeciwnika. Tutaj nie będziemy mieli przestrzału na tego 34. Tą powtórkę już pokazywałem w tym odcinku, który, jak pamiętacie, razem z tymi wszystkimi innymi rzeczami się usunął. W każdym razie teraz będzie piękny strzał raz w KW4, dwa w KW4, no niestety nie weszło, ale teraz bardzo mądrze to robimy, że czekamy na to, aż się przeładują pociski. Raczej nie wystrzeliwujcie trzeciego pocisku, jak właśnie gracie Panterą. Chyba już o tym kiedyś wspominałem w jednym z poprzednich odcinków, gdzie też była bitwa Panterą, bo po prostu to się totalnie, totalnie nie opłaca. Tak jak zresztą bardzo dużą częścią czołgów z włoskim magazynkiem, czyli właśnie, no mimo wszystko w dużej części włoskimi medami, od których tak naprawdę to wszystko się zaczęło. To były pierwsze czołgi z włoskim magazynkiem w tej grze. Ja pamiętam, jak jeszcze włoskich medów nie było, ja pamiętam, jak jeszcze nacji europejskiej nie było, no więc wiecie, teraz Isek czysto i tyłem. Tak, była już ta powtórka, pamiętam dokładnie, jak ją omawiałem. No i właśnie, no tutaj bez sensu troszkę wystrzeliliśmy ten pocisk. W każdym razie to nie zmienia faktu, że dobijamy tego Iska 3. Czekajcie, chyba że ta powtórka już była w jakimś odcinku, tym, który się nie usunął, tylko jakimś, który wrzuciłem. Nie pamiętam, oj, teraz błąd popełniliśmy, bo nie poczekaliśmy na to, aż przeładujemy następną pestkę. Znaczy, ja nie grałem nigdy jakoś bardzo dużo na włoskich magazynkach, więc nie wiem, jak to dokładnie jest, czy to jakoś specjalnie Zmienia, bo mi się wydaje, że zmienia, bo ja na przykład sporo grałem na M4FL10, na którym mimo wszystko to dużo zmienia, czy strzelamy wszystkimi pestkami, czy jednak zostawiamy tą jedną pestkę i poczekamy na przeładowanie na drugą. W każdym razie, proszę Państwa, 3,5 tysiąca uszkodzeń. Widzieliście naprawdę ciekawe tutaj strzały. Pierwsze miejsce w drużynie, dwa fragi, no generalnie fajna bitwa. Następna powtórka jest od gracza Gamer Polski na ARL-u 44 i proszę Państwa, losowanie na kopalniach, no czyli generalnie na mapie, na której w sumie nie gra się aż tak trudno czołgiem ciężkim na niskich tierach, czyli właśnie na przykład na szóstkach. Tutaj pięknie na samym początku bitwy już rozwalamy pierwszego delikwenta w KW1S-ie. Teraz nam w ogóle VK36 jedzie sobie bokiem, bo czemu by nie. KW1S następny się pojawia bokiem, bo czemu nie. Jest również Skoda T25. Tej powtórki chyba nie pokazywałem, ale z tego co pamiętam oglądałem ją już wcześniej, nie wiem, nie pamiętam, podobne są te różne wasze powtórki. W każdym razie pamiętam, że była niedawno jakaś na kopalniach, tylko ona chyba właśnie też była w tym jednym z odcinków, które się usunęły, bo były takie dwa odcinki, na szczęście z jednego jeszcze nie zdążyłem usunąć tych powtórek, a z drugiego już niestety tak. Tam były, pamiętam, wszystkie powtórki na magazynkach, były wszystkie cztery właśnie, jedna była na T57 Heavy, jedna była na T54E1, no i tam wiecie, jeszcze na innych jakichś magazynkach i była jedna na pewno na P44 Panterze. W każdym razie teraz wjeżdżamy im na tyły, już mamy specjalistę, 1200 uszkodzeń, bardzo ładnie. Jest Skoda, jest VK, nie, chyba na szczęście tej powtórki jeszcze nie pokazywałem. Pyk, ładnie zdejmujemy następnego. Nie mamy już szans niestety na Rosjeni, aczkolwiek mamy medal Radleya Waltersa, więc jak najbardziej fajnie. Teraz jedziemy sobie, proszę bardzo, na VK 3601H na gracza Janis 2021 i uwaga, teraz wyjedziemy. Oj, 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 tutaj nieładnie niestety tutaj. Nie no, to boli mimo wszystko, jak się patrzy na czołg taki jak ARL-a, który teoretycznie absolutnie wszystkie czołgi na swoim tierze i na tierze wyżej powinien bez problemu przebijać absolutnie wszędzie, a tutaj nasz plutonowy walnął mu w gąskę za zero. W każdym razie lecimy dalej.
Następna powtórka jest od gracza Grzesiek 648 na Leopardzie. I patrzcie, to naprawdę tutaj zwróciło moją uwagę na samym początku bitwy. Patrzcie, po pierwsze mamy 22 HE, gdzie na Leopardzie HE-ków moim zdaniem w ogóle się nie powinno ładować. Mamy 167 pocisków goldowych. Ja nie widziałem nigdy, żeby ktoś miał załadowane aż tyle golda. Mamy również sporo apeków. No i proszę Państwa, losowanie z czwórkami na mapie Martwy Tor i będziemy tutaj próbować. Oj, no niestety dostajemy na samym początku bitwy od BDR-a, aczkolwiek no właśnie, po to jest gold w Leopardzie, żeby wreszcie coś, cokolwiek przebijać. No i próbujemy tutaj jakoś, znaczy próbowaliśmy zanim dostaliśmy od BDR-a, próbowaliśmy jakoś wyjechać, żeby fajnie oddać magazynek w te medy, które tam stoją, ale teraz jak już dostaliśmy strzał od BDR-a, to będziemy próbować go po prostu zabić podstępnie. Teraz w ten sposób jakoś, żeby on się na nas nie zdążył sfokusować, jak na niego pięknie od tyłu wyjedziemy. Su-85, oj, taki Tedek to jest świetny cel dla Leoparda, naprawdę. Pyk, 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 pyk. I za 314 wchodzi naprawdę ładnie. Jeszcze taranujemy. Jeszcze taranujemy. Teraz będzie jeszcze raz tra-ta-ta-ta-ta i zdejmujemy gracza w Su-85. Niestety sytuacja nie jest może najlepsza, ponieważ tam nasza drużyna została zepchnięta do defensywy. Teraz jeszcze skok i uwaga, będziemy albo próbować tam stanąć gdzieś na jakiejś fajnej pozycji, albo gdzieś tu właśnie szukać przestrzału na tego BDR-a i tam jeszcze medy oraz lighty przeciwnika, które tam stoją. No, nasza drużyna nieco teraz mocniej przycisnęła i to może sprawić, że będziemy mieli nieco większe szanse w tej bitwie. No i pięknie zajechaliśmy BDR-a od tyłu. On w ogóle już o nas pewnie zapomniał. Teraz, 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 teraz. Ładnie tam manewrujemy za pociągiem, żeby nie dał rady nas trafić. To jest jakiś nieogarnięty gracz, bo właśnie nas za tym pociągiem nie może trafić, a bardzo łatwo jest trafić czołg tutaj generalnie w tych pozycjach. Za wagonami, pod wagonami, między wagonami, za pociągiem, pod pociągiem, no i przede wszystkim przez pociąg. I teraz będzie znowu tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Bardzo ładnie trafiamy, no nie powiem. Mamy 1300 uszkodzeń na koncie, ale pojawia się niestety T34.
I co teraz zrobimy? No on nastrzela tra ta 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 ta. No niestety teraz słabe raczej strzały, no ale tutaj no wiadomo, Leopard do celnych czołgów nie należy. Jest Leopard, jest Leopard z drużyny przeciwnej, tra ta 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 ta, no niestety go nie zdejmujemy, ale on również, on nas w ogóle nie trafia. I teraz 4, 3, 2, 1 i po Leopardzie, proszę państwa, tra ta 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 ta. Jednak nie, jednak nie, ale on też nas trochę nie trafia, trochę się odbija. Co za niesamowita akcja, proszę państwa. I teraz no już na spokojnie zdejmujemy Leoparda, pyk, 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 pyk. Mamy 1500 damage'a, 3 fragi, ale na tym się ta bitwa nie skończy, bo jeszcze nastrzelamy tam w tył wieży temu T34, tra ta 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 ta, pięknie za 205, mamy już 1800 uszkodzeń, ojojoj. No naprawdę tutaj nieźle, muszę powiedzieć, a jeszcze tam włączamy tryb niesamowitej turbojazdy, tym, że Leopardem jedziemy 60 ponad na godzinę i pyk na T34, jeszcze mu nastrzelamy, jeszcze go zniszczymy, specjalista 2000 prawie uszkodzeń i no generalnie świetna bitwa, wydaje mi się, że no nie wiem, czy to będzie MK, nie wiem, nie wiem, zobaczymy, no jednak jest MK, proszę Państwa, ładnie, ładnie, nie powiem. I ostatnia bitwa na dziś jest od gracza Deadshot 2008 na T57 Heavy. Losowanie z dziewiątkami, mapa Czarne Złoto i na samym początku bardzo ładne strzały, bardzo ładny generalnie magazynek, bo już dwa strzały oddaliśmy, a oni się od nas odbijają, nie mogą nas przebić, za to my naprawdę fajne strzały tam oddaliśmy. Jeden strzał oddaliśmy w Grilla, jeden w E50M. Przypominam jeszcze, że jakby ktoś nie zauważył, to w Grilla było na ślepo i tam jeszcze jeden w Conwaya, który sobie jechał bokiem. W każdym razie teraz chyba zdejmiemy, o ile nam polosuje. No nie, nie polosowało nam, ale ładnie tam zdjęliśmy tego Super Conquerora, tak, Conquerora. Dobra, pogubiłem się. Pogubiłem się w ogóle, co mówiłem. Nie zdjęliśmy Super Conquerora, tylko po prostu... Jakiego Super Conquerora? No Conquerora. Nie, no dobra. Dobra, takie żarty sobie robię. Strzeliliśmy w Conquerora. Weszło za tam 380 ileś, a my oddajemy następne ładne magazynki tutaj. Teraz E5, no nie trafiliśmy znowu. Ale pamiętajcie, że tutaj no niestety w zrobieniu dobrego wyniku, znaczy już jest dobry wynik w miarę 2700, 50 uszkodzeń to jest no może nie coś, co by było jakąś bardzo dobrą bitwą, ale jak najbardziej niezły nawet wynik jest. No ale w przeszkodzeniu lepszego mogą nam niestety przeszkodzić punkty, ale nie, patrzcie, bo teraz nasza baza A została skapowana przez wrogiego tam T62A, a my zdejmujemy T110E5, ale no niestety jesteśmy ostrzeliwani z dwóch stron. Jest tam ten grill, w którego strzeliliśmy na ślepo na początku bitwy i na nim się aktualnie skupimy, no bo wiadomo, haeczki, będzie więcej. O, jest Conway, jest Conway, ładnie go jeszcze zdejmujemy. Haeczki, będzie więcej damage'a i tak dalej, więc dobra, tam go od tyłu. No i właśnie, raz piękny haek i drugi raz piękny haek. Strzelamy tam, żeby wywołać pożar silnika. Jest E50M, jest E50M. On tutaj nam zbyt dużo nie zrobi, ponieważ my mamy sporą przewagę HP. Jest tam jeszcze ten T62A, ale on tutaj raczej za długo nie pożyje, tak samo jak E50M, którego zaraz tutaj zdejmiemy, tylko musimy tam dojechać do autostrady. Jest E50M, raz, no nie trafiamy niestety, dwa, trafiamy ładnie i trzy, zdejmujemy E50M. Został jeszcze tylko T62A, który sobie w miarę nieźle radzi, aczkolwiek teraz nie możemy dopuścić... O nie, o nie, no właśnie, wygraliśmy na punkty, ale jaki wynik zobaczmy. O, MK jest fajny, 5000 damage'a, 4 fragi, fajna, nie powiem, fajna bitwa. Ja chciałbym taki wynik zrobić na takim T57 Heavy, nie mam T57 Heavy, więc nie wiem, może by mi się spodobał, może nie. W każdym razie kończymy program. A jeszcze jedna wiadomość. Jak nie ma waszej powtórki w odcinku, to będzie w jednym z następnych, więc nie piszcie, łe mojej powtórki nie było, łe mojej powtórki nie było.